Ubezpieczenia społeczne. Wielu ludzi myśli, że to nie jest żaden problem, ale to tylko dlatego tak myśli, że bankructwo systemu ubezpieczeń społecznych jest celowo rozciągane w czasie, żeby po prostu, żebyśmy tego bankructwa nie zauważyli, a jeśli nawet zauważyli, jak najpóźniej, żebyśmy je zauważyli. No ale ono jest faktem. Coś trzeba z tym zrobić, bo konsekwencje mogą być, o czym za chwilę, poważne. Od razu powiem tak, że sprawy zaszły w tej dziedzinie tak daleko, że dobrych rozwiązań już nie ma. To, o którym ja będę mówił, też jest złe. Ono ma tylko taką zaletę, że inne są jeszcze gorsze. Ale to też jest złe. Ale zanim przejdę do meritum, to kilka uwag takich ogólnych. Co to są w ogóle ubezpieczenia? No to jest rodzaj hazardu. Jak na przykład ja zawieram umowę ubezpieczenia następstw nieszczęśliwych wypadków, to co robię? Zakładam się z ubezpieczalnią, że złamię sobie rękę. A ubezpieczalnia się ze mną zakłada, że ja sobie ręki nie złamię. Jak złamałem rękę, no to wygrałem. Jak sobie nie złamałem, to wygrała ubezpieczalnia, bo wzięła ode mnie pieniądze, nic mi nie dała. Nie ma w tym nic złego, chyba że to jest przymusowe. Ubezpieczenia społeczne też są rodzajem hazardu. Zakładam się z ZUS-em, że będę żył długo, a ZUS się zakłada ze mną, że będę żył krótko. Jak żyję długo, no to wydaje mi się, że wygrałem, a wydaje mi się, bo to wcale nie jest takie pewne. Jak żyję krótko, no to ZUS wygrał. Zwracam uwagę, że ZUS jest zainteresowany, żebyśmy żyli jak najkrócej. ZUS jest agendą państwową. Państwo ma bardzo dużo sposobów, żeby to doprowadzić do takiego skutku. Nie musi wcale nas o tym informować, nawet lepiej jak nas nie informuje. Tak jak Wojciech Młynarski śpiewał, po co babcię denerwować, niech się babcia cieszy, prawda? To właśnie o to chodzi. Znowu nie ma w tym nic złego, chyba że jest to przymusowe. A dlaczego jest przymusowe? No powiedzmy, że wyobraźmy sobie taką tu scenkę odegramy, jeśli pani pozwoli. Przychodzę do pani jako Zakład Ubezpieczeń Społecznych z odbezpieczonym, zarepetowanym pistoletem. Przystawiam pani pistolet do przymusu. I powiem, że pani, bo wzięliśmy tutaj informację, że pani osiąga dochody. Proszę tu regularnie połowę dochodów odprowadzać, Bo jak nie, no to nacisnę cyngiel. A pani, mimo że no, robi ten pistolet na pani wrażenie, to jednak pani się zdobywa na odwagę i pyta pani Michalkiewicz, a co ja z tego będę miała? No bo to zasadne pytanie jest w tej sytuacji. Skoro ma pani połowę dochodu odprowadzać, ja uczciwie pani odpowiadam, kiedyś coś pani damy. No tak, kiedyś, bo przecież Sejm może zawsze zmienić wiek emerytalny. Zrobił to. Zrobił to. Coś, no bo zawsze może zmienić sposób naliczania. Skąd ja mogę wiedzieć, co będzie za 35 czy za 40 lat? Może koniec świata wcześniej będzie, prawda? No skąd jedyna uczciwa odpowiedź w tej sytuacji jest kiedyś coś. Czy ktokolwiek by podpisał dobrowolnie taką umowę? W życiu, nawet w gorączce by nie podpisał, nawet po pijanemu by nie podpisał. Dlatego to jest przymusowe. Proszę Państwa, na czym polega pomysł? Na tym, żeby zlikwidować przymus ubezpieczeń społecznych. One by nadal były możliwe, ale już jako dobrowolne. Natomiast, żeby zlikwidować przymus, powiedzmy od 1 stycznia 2017 roku likwidujemy przymus, no to co się dzieje? Nikt nie płaci składki, prawda? A my mamy zaciągnięte zobowiązania wcześniejsze i musimy je uregulować. Nie można tych ludzi okraść, państwo wzięło pieniądze, to od nich nie można tych ludzi okraść. Jedynym wyjściem jest, żeby zdobyć środki na realizację tych zaległych zobowiązań, jest ustanowienie tego samego dnia podatku celowego na emerytury i renty. Celowego, to znaczy ani złotówka nie może pójść na drogi, na policję, tylko na to. On w pierwszych latach byłby tak wysoki, może nawet w porywach wyższy, jak składka emerytalna obecna. Ale w następnych latach by malał, bo z powodów biologicznych. Jaka jest wada tego? Dwa pokolenia obywateli byłyby obciążone świadczeniem nieekwiwalentnym, zwłaszcza to pierwsze. Bo to drugie to już tam specjalnie obciążone by nie było, bo ten podatek byłby już bardzo niewielki i nadal by malał, z każdym rokiem by malał. Ale po 40 latach można by go było zlikwidować już jako symboliczny, zupełnie ostatni gasi światło, koniec. No ale to pierwsze, zwłaszcza pokolenie pechowców, byłoby obciążone, drugie już nie. To jest ta wada. Ale jeżeli nic nie zrobimy, że zostawimy tak jak jest, no to nie dwa, tylko wszystkie Pokolenia będą obciążone świadczeniem rosnącym. Rosnącym. Dlatego, że ubezpieczenia społeczne same przez się generują negatywne skutki demograficzne, same z siebie. A do tego dochodzą takie jeszcze akcydentalne okoliczności, na przykład masowa emigracja młodzieży, bo przecież nie emeryci wyjeżdżają, tylko młodzi ludzie. W rezultacie, o ile w latach 60. na jednego beneficjenta systemu przypadało 7 wpłacających, to teraz już niecałych 2. I te proporcje się pogarszają. Już teraz składka na ubezpieczenia społeczne dochodzi do połowy dochodu, a jeżeli przekroczy te granice, zacznie się zbliżać do 55, no to jest całkiem poważne ryzyko graniczące z pewnością, że młodzi ludzie się zbuntują. Powiedzą, do diabła z tymi starcami wampirami. Nie będziemy się tu dla nich poświęcali. Niech idą do diabła i w katolickim społeczeństwie pojawi się masowe poparcie dla legalizacji eutanazji. Taka jest prawie pewność. Prawie pewność. Także musimy o tym pomyśleć. Tak powiem, jak wspominam dawne czasy, to mi szkoda dwóch rzeczy, że nie udało nam się przekonać opinii publicznej do dwóch rzeczy. Po pierwsze, w 90 roku lansowaliśmy taki pomysł utworzenia funduszu emerytalnego z 30% akcji prywatyzowanych przedsiębiorstw państwowych. Gdyby się udało wtedy to, bo teraz już nie ma z czego, gdyby się udało wtedy to stworzyć, to to przejście byłoby bezbolesne właściwie dzisiaj. Znaczy wcześniej można było ten manewr zrobić, ale on był bezbolesny, prawie bezbolesny był, miękkie lądowanie było. No nie udało się, trudno, to szkoda mi. Druga rzecz, której mi szkoda, że nie udało się przekonać opinii publicznej do takiego pomysłu. W 92 roku było tak, Sejm takie, no, debatę taką zorganizował, co powinno się znaleźć w przyszłej konstytucji. No i poseł Korwin-Mikke wystąpił z takim pomysłem, żeby w przyszłej konstytucji się znalazła norma zakazująca uchwalania budżetu z deficytem i przewidująca odpowiedzialność karną za każdą próbę ominięcia tego zakazu, tak jak za kradzież z uchwałą. Śmiechu było co niemiara. Sejm mało nie pękł ze śmiechu. Oczywiście nikt takiej normy do konstytucji nie wprowadził, ale minęło 20 lat i dług publiczny <laughs> mamy taki, że nikt nie wie, co z nim zrobić. On się powiększa z szybkością w zależności od pory roku od 5 do 7 tysięcy złotych na sekundę.
Godzina ma 3600 sekund, to łatwo policzyć, ile przez godzinę, przez dobę i tak dalej. No i rosną koszty obsługi długu publicznego. Teraz są trochę mniej, ta dynamika się wyhamowała, bo rząd przejął 130 miliardów złotych z otwartych funduszy emerytalnych, ale te pieniądze już znikają. W związku z tym tylko patrzeć, jak wrócimy do poprzedniej dynamiki. A w 2013 roku koszty obsługi długu publicznego przekroczyły 50 miliardów złotych. Czy to dużo, czy mało? No, porównajmy to z czymś. W 2014 roku Polska rozpoczęła realizację dziesięcioletniego programu modernizacji sił zbrojnych. No i przeznaczyć ma państwo na to w ciągu 10 lat 140 miliardów złotych, czyli 14 miliardów złotych rocznie średnio. A koszt obsługi długu publicznego to jest 50, ponad 50 miliardów złotych. No, takie to są proporcje. Takie to są proporcje. Więc trochę mi szkoda, że nie udało nam się przekonać opinii publicznej do tego, no to już teraz przepadło, co upadło, to przepadło. Teraz musimy tylko ten narodowy potencjał ekonomiczny odblokować, żebyśmy w ogóle mieli jakiś manewr, bo bez tego nie. Na razie to, co głównym takim osiągnięciem rządu, w cudzysłowie oczywiście, jest uruchomienie tego 1 kwietnia, to symboliczna data do prima aprilis, tego programu Rodzina 500+. Proszę Państwa, warto zwrócić uwagę, że ten program będzie kosztował w tym roku niepełny rok, więc 17 miliardów złotych, w sytuacji, kiedy uchwalona 2 tygodnie wcześniej ustawa budżetowa przewiduje deficyt 55 miliardów złotych prawie. Bez powiększania długu publicznego to po prostu jest niepodobieństwem. Co to znaczy? Że te dzieci, które się jeszcze nie urodziły, bo celem tego programu jest przeciwdziałanie katastrofie demograficznej. Ale jeśli to będzie realizowane, a chyba inaczej to niepodobna, ze zwiększania długu publicznego, no to nie wiem, czy ten cel się uda osiągnąć. Bo co to znaczy dług publiczny? Zwróćcie Państwo uwagę, że zwykły złodziej nie potrafi okraść człowieka, którego nie ma, a państwo potrafi. Właśnie w ten sposób. Przecież dług publiczny oznacza, że myśmy, obecne pokolenie żyjące, zjadło i wypiło, wypiło i zakąsiło na koszt tych, którzy się jeszcze nie urodzili. No to oni jakimś szóstym zmysłem chyba to wyczuli i wcale nie chcą się urodzić. No ja też bym się na ich miejscu zastanawiał, jakbym się zorientował, że ciąży na mnie taki dług, który przez całe życie będę spłacał i go nie spłacę, to naprawdę jest nad czym się zastanowić, czy się rodzić, czy się nie rodzić. <laughs> To jest chyba jedna z przyczyn katastrofy demograficznej. Jeżeli takimi metodami się rządzi nie posłuchają, to daleko nie zajdziemy, zwłaszcza jeśli nie odblokujemy narodowego potencjału ekonomicznego, a przy zastosowaniu procedur demokratycznych jest to bardzo wątpliwe. Dlaczego? Dlatego, że każda partia, kierownictwo każdej partii jest zakładnikiem swojego zaplecza politycznego. Jeśli tylko przestanie je karmić, to tamci tego prezesa natychmiast opuszczą i on zostanie generałem bez armii. Nie jest to jakiś optymistyczny wniosek, no ale nie ma podstaw do optymizmu. Dziękuję bardzo.